Dzień dobry wszystkim. Dziś drugi trening, niedziela dwudziestego czwartego kwietnia. No, jestem na podwojonej odległości, tak dwanaście czternaście kilometrów gdzieś. Mniej więcej tę samą, właściwie te samo co na młode ostatnio. Drugi trening też tu stąd był. No wczoraj się <laughs> jakoś tam zleciały wszystkie. Dwa samczyki doleciały tak po godzinie gdzieś pojedynczo, a samiczka jedna doleciała dopiero o szesnastej. Ona, aczkolwiek jak ten, no najlepiej tak latała z nich wszystkich, no ale jakoś tam najszybsza jest taka samiczka i płochliwa strasznie chyba. I tak gdzieś jej się zapędziło, ze wschodu wróciła. No dzisiaj trochę późno, czternasta dziesięć, zaraz czternasta piętnaście gdzieś puszczam gołębie. Stanęłem gdzieś tu siedem po. Gołąbki dzisiaj troszkę głodniejsze. No dzisiaj chipowanie było, troszkę się dalej, dłużej zeszło. No właściwie trzy godziny prawie, kurde, to kawał czasu. No ale może to im na dobre wyjdzie takie ten, szybciej będą do domu wracały. Nie będą myślały o jakichś głupotach. Zobaczymy jak te samczyki. Mam nadzieję, że jeszcze jeden ten we wtorek się uda trening zrobić, no i w czwartek będę chciał tego i ta pogoda pozwoliła, bo na razie to taka jest nie za bardzo, że no dzisiaj było zimno. Dzisiaj był trening z kabiny, nie wiem jak chłopakom tam poszło, ale po miarę gołębi nic nie było widać, tak nie widziałem, aczkolwiek nie za bardzo miałem czasu na patrzenie, ale nic się nie rzuciło w oczy. No tutaj jakieś parę sztuk, niedobrze, niedopadów. No, na kabinę siadają. Będą ściągały moje samce. Jeszcze troszeczkę. A, samochody jeżdżą. No, to jest dosyć takie czyste miejsce. Wcześniej kawałek tam bliżej puszczałem, ale mam budynki, drugi niedaleko, no tutaj powinny. Już tu drugi niedaleko, ale nie powinny tego jakoś tam haczyć. Też puszczam pierwsze samce, drugie samice, żeby ściągnąć ewentualnie te samce. No i zobaczymy. Za tydzień też tak się da specjalnie ta pogoda, no dwanaście piętnaście stopni maksymalnie ma być. Także no zimne w ogóle, ten, ta wiosna zimna jak cholera. No piętnaście po. Chyba pomału przygotowuję się.
Przy cipowaniu okazało się, że dwa gołębie jeszcze. Czy jeden jakoś tam się pomyliłem, coś tam. Nie ma takiego gołębia, nie było, no drugiego też nie było. Także sto czterdzieści cztery. Na spisie minus dwa to sto czterdzieści dwa gołębie. Jeszcze niezbyt dużo. Jeszcze kilka tych niedopadów. Jednego tam nie pisałem, no ale to chyba specjalnie no, samczyk taki. Aczkolwiek w miarę wrócił fajnie wczoraj. To dobra, puszczam gołębie. A, chodź. No i te dwa samce zostały, kurde. Chodź ta do domu. Trzymaj. Goń tak. No i te dwa samce boją się. Dwulatki w sumie, kurde. No i też z boku, no. Nie chcą się złapać, kurde. No, ale teraz może będą razem chociaż się trzymać. Tamte poszły od razu. A prosto. Te niby ich gonią. Tamte na sztycha. A te dwa zakręciły. No. Dziewiąta szesnaście, nie, czternasta szesnaście, no. A te będą się błąkać, no. A może pojedynczo jakoś tam. No, tamte ładnie poszły. Dobra, puszczam samicę. Inaczej nie zakręcam już. Samice poszło wszystko ładnie. Przesiedziały się. Też poszła granda. A samce się trochę tam wróciły. Samiczki deczko inaczej, a samce tam dolatują do trasy, do pięćdziesiątki tam nad Guzowem są. Samice trochę gorzej, no.
Cofną się pod wiatr bardziej. Ciągną bardziej pod wiatr. Pewnie się z samcami trachną. Samce tam tra- nad trasą. Gdzieś nad drutami tam. Nad Guzowem. Samice skręciły. Poszły już kierunek teraz. Bardziej tak na Miedniewice. No ale dzisiaj troszkę lepiej to wyglądało. Tylko te dwa samce zostały w kabinie. No, samice też już zakręciły. Doszły do drutów i mniej więcej tej samej tam do samcy lecą. No nic, dobra, jadę. O, gołębie są w domu. Ciekawe, ile się odbiło. sto dwadzieścia siedem się odbiło. No pewnie parę nie chodzi tutaj sobie to. Dobra, wypuszczam ich. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. A czy tamte powchodziły, bo przeróbkę robiłem trochę. Kluczy nie wziąłem, a tu są dobre. A wszystko głodne. Miedziaki. Trochę popuszczać samce. A czereć. O, jeszcze takie liche wdowieństwo, ale jakoś musi być. No. A czereć.
Tego znów nie ma. Nie przyleciały jeszcze. Dwa samce. Tu świeża samiczka jest, tu jest. Samce nie ma, tylko znowu. No. Dobra, chwilę niech pochodzą sobie. No, ciekawe jak ta samica. Też jej chyba nie widać. Znowu by jej się też... Też jej się nie chce przylatywać. Samiec jest. Samicy nie widać. W górze też nie widać. A jest. Teraz przyleciała. No dobra, chyba mogę to i wypuścić tędy. A cieć. Długo siedziały dzisiaj. sto dwadzieścia siedem w dalszym ciągu. Jeszcze dwadzieścia gołębi się nie odbiło. dziewiętnaście. No ale będą się chyba ten... Te nie wiadomo czy powchodziły. Chodźcie, chodźcie. A one tu kurde. Chodźcie. Te pewnie się nie podbijały. Chodźcie, chodźcie. Tu od kur jakieś resztki. Chodźcie, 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 chodźcie. Trochę tu weszło, ale... Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Tu mała przeróbka powstała. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Żeby nie blokowały mi wejścia, bo zawsze tutaj to bokiem uciekł. Tylko muszę wyczaić, czy to też tak wyszło średnio. No. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No ale nauczą się. Chodźcie, chodźcie.
No dobra, trening odbyty. Dwóch samcy na pewno nie ma. No, pewnie znowu za godzinę gdzieś tak może dotrą. A, cie, cie, cie. sto trzydzieści jeden, tamte się nie podbijały. A jeszcze boją się wejść. Teraz jedno. No tak, będzie chyba dobrze. Dobra, zapraszam do oglądania następnych odcinków. Sezon ruszył, także kilka tych filmików się nagra. Co lot, trening jeszcze może. Także coś tam będzie materiału. Pozdrawiam, dobry lot. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze. Jeszcze raz pozdrawiam, dobry lot.